Wszyscy wiemy, że czasami underdog pokonuje faworyta, ale niektóre wyniki były naprawdę szokujące, szczególnie gdy spojrzymy na kursy bukmacherskie. Żeby poznać jeden z najlepszych przykładów, cofniemy się do siódmego kwietnia dwa tysiące siódmego roku U F C sześćdziesiąt dziewięć. George Saint Pierre, dominator wagi półśredniej, był murowanym faworytem. Kursy? Minus tysiąc trzysta dla G S P, plus osiemset pięćdziesiąt dla pretendenta Matta Serry. Wielu uważało, że Serra nie zasługiwał na walkę o pas po wygranej walce w reality show The Ultimate Fighter. Walka zaczęła się spokojnie, ale w połowie pierwszej rundy Serra trafił G S P czystym ciosem w szczękę, co zachwiało mistrzem. Od razu ruszył z agresywną serią ciosów, obijając G S P i zmuszając sędziego do przerwania walki. Świat był w szoku. Saint Pierre, niepokonany i uznawany za najlepszą wersję samego siebie, padł w walce z niedocenianym rywalem. Po walce Matt Serra nie krył emocji. Na oczach tysięcy fanów z niedowierzaniem odbierał pas mistrza wagi półśredniej. Dla wielu była to jedna z najbardziej szokujących walk w historii sportów walki. A ty też tak sądzisz? Daj znać w komentarzach.